Bist du perfekt? Taki jest tytuł. Czyli czas przeszły perfekt. Czas przeszły perfekt z czasownikiem, z czasownikiem posiłkowym sein. Bist du perfekt? Wo bist du gestern gewesen? Oder wo bist du heute gewesen? Które czasowniki jeszcze łączą się z sein? Te, które oznaczają ruch lub zmianę stanu, ale mamy cztery wyjątki. To jest sam czasownik sein, werden, passieren i bleiben. Wo bist du geblieben? Gdzie pozostałeś? Was ist von dir geworden? Co się z tobą, co z ciebie wyrosło? E, was ist heute passiert? Co się dzisiaj stało? Und wo bist du heute gewesen? Gdzie byłeś dzisiaj? Jeśli chcesz się nauczyć więcej, obserwuj mnie i koniecznie udostępnij tę rolkę. Tschüss!